Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Pierwsze polowanie w tym roku na rogacze. Jesteśmy u mnie w kole na polowaniu Złoty Rogacz. Niestety zbiórki nie możemy Wam pokazać, no z tego względu, że po prostu koledzy nie chcieli wystąpić przed kamerą. Ale szanujemy to, że tak powiem, ich sprawa. Przechodząc do sedna, wylosowaliśmy sektor numer 5. 2 tygodnie temu jakoś podprowadzałem tutaj dewizowców. Jest tutaj kilka rogaczy, ale że tak powiem nic specjalnego, a nie chcemy też na siłę strzelać. No, wydaje mi się, że z zeszłego sezonu rekordu nie pobijemy, ale będziemy szukać czegoś fajnego. Mamy zamiar wyjść jeszcze jutro rano, chociaż inaczej, mamy jednego rogacza w odstrzale, więc jeżeli nie będziemy dzisiaj po prostu strzelać nic na siłę, spróbujemy wyjść jeszcze jutro rano i jutro po południu. Chyba że dzisiaj Hubert podarzy jakimś fajnym selektem, bo tylko takiego mamy w odstrzale, no to spróbujemy go strzelić. Jest godzina wpół do siódmej, ale jest 25 stopni, więc no zero ruchu na łąkach i polach. Dlatego my pójdziemy na las poszukać tych rogaczy. Wiem, że te sarny są po prostu jeszcze na lesie. Wyjdą późno, bo tak wychodziły już 2 tygodnie temu, więc na pewno będą wychodzić późno, zwłaszcza przy takiej pogodzie. Co innego jakbyśmy mieli, gdyby było po deszczu, nie? I tyle. Nie przedłużając, ruszamy, a wy oglądajcie i Darzbór.
No, to takie mamy właśnie, widzowie, początek naszego polowania na rogacze. Zaraz będą go pchali. Mamy pierwszego zwierza. Sarnę kozę. Do czego się przydaje luneta z powiększeniem 24? <laughs> Żeby nie podchodzić. Jak wiemy od razu co. Nic, idziemy dalej. Szkoda, że bez rogacza. Jesteśmy na drugiej łące. Póki co sama koza. Żadnego rogacza. Postoimy tu chwilę, poczekamy, może przyjdzie albo się podniesie. A jak nie, to po prostu wrócimy zobaczyć tą drugą łąkę i będziemy wracać w stronę auta. No bo nic więcej na tym sektorze tutaj zrobić nie możemy. Ale póki co pustynia. Została nam godzina polowania. Nawet nie cała, bo o 21:30 musimy być już na zbiórce, więc... A jeszcze kawałek mamy do auta, więc za długo nie możemy tutaj poczekać. No i tyle może po drodze do auta, chociaż no ruch jest taki średni. Mam nadzieję, że rano będzie lepiej.
Darzbór, witamy na porannym wyjściu. Godzina 5 rano. My już polujemy gdzieś od godziny. Mieliśmy 2 albo 3 rogacze, nawet ich się nie dało. Nie zdążyliśmy ich nawet nagrać. Są takie elektryczne, że po tej dewizówce, że masakra. No ale nic konkretnego, nic takiego, co byśmy chcieli pozyskać. No i szukamy dalej. Ale jakoś super tego ruchu sarny nie ma. Pójdziemy zobaczyć w następne miejsca. I zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że spotkamy coś godnego uwagi chociaż, żeby wam pokazać i nagrać. Chociaż stwierdziliśmy wczoraj z Maxem, że jak mam ten odstrzał na tydzień, a Max jest jeszcze tylko dzisiaj, to jakby był nawet jakiś fajny selekt, to go strzelimy, nie będziemy też wybrzydzać, no ale póki co nawet nie ma fajnych selektów. Więc może skończymy to wszystko pokojowo. Tam coś wyszło. To też żurawie. Dobra, nieważne. Kończymy i widzimy się, jak coś będzie. Udało nam się strzelić rogacza. Co prawda nie jest to jakiś nie super wielki byk, ale byk w sensie, że wiecie, nie że byk byk, ale no, mniejsza z tym. No ale zobaczyliśmy go. Wyszliśmy tutaj na pole pszenicy. Przy okazji wiemy, że chodzą tu dziki, bo są świeże wyplujki. No i zobaczyliśmy go. Z jednej strony jest szóstakiem, z drugiej strony ma tak spłaszczoną ten parostek. Wygląda troszkę jak łopata.
No i co, podeszliśmy go trochę, udało się podejść. Tutaj się łączą dwa pola, jest zwykła pszenica, to jest chyba ta pszenica włoskowata, czy jak ona tam się zwie. No mniejsza z tym, w każdym razie idziemy do naszego rogacza i zobaczymy, co to będzie. Ale fajnie, fajnie, że się udało. Powiem wam tak, ruch z rana dzisiaj tragiczny. Tragiczny. Aha, no i musieliśmy zacząć używać słuchawek. Chociaż bardzo tego nie lubimy, ale musimy z tego względu, że założyliśmy kompensator i naprawdę jest głośno, a szkoda tych uszu. Ja już czuję po tych kilku latach strzelania, że już czuję po prostu dyskomfort przy strzelaniu na tym lewym uchu, nie? Dobra, idziemy do rogacza i zaraz będziemy opowiadać. Udało nam się zakończyć polowanie pięknym myłkusem. Nie jest to młody rogacz, naprawdę bardzo fajny. Nie liczyliśmy na takie szczęście, bo naprawdę no, kiepsko było rano. Widzieliśmy ile z 10 kus, nie? I ile z 3 rogacze? Więcej chyba nie widzieliśmy rogaczy, nie? Z czego wszystko to takie... No nic, nie mówię, nie chciałem strzelać byle co pod kamerę, chociaż już też już byliśmy zmobilizowani, no bo Max musi wracać na studia, a ja mam odstrzał na rogacza tylko na tydzień, więc coś chcieliśmy strzelić, ale nie byle co. W każdym razie no, Hubert nam to wynagrodził i udało nam się strzelić naprawdę pięknego, pięknego myłkusa. Kolejna fajna historia za nami. Myślę, że to będzie naprawdę fajny odcinek. Zresztą sami ocencie. No i tyle. Za 2 tygodnie wybieramy się na fajne rogacze i... No ale więcej wam nie będę mówił. Mamy nadzieję. Hubert dużo obiecuje, także <laughs> zobaczymy. No i tyle. Dziękuję, że byliście z nami. Oczywiście pamiętajcie, proszę was o subskrypcji. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach w górę, jeżeli wam się podoba. No i co, zbliżamy się do 6000. Idziemy jak burza. Także z góry dziękuję tutaj i ja, i Max za tą waszą aktywność. No i za to, że chcecie nas oglądać, a my dzięki temu możemy się dalej rozwijać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i Darzbór.